Sprawa sporu między prokuraturami, a w szczególności zachowania przedstawicieli prokuratury wojskowej na czele z jej szefem, generałem Parulskim, budzi uczucia z jednej strony prowokujące uśmiech, z drugiej strony ten uśmiech podszyty jest grozą. Uśmiech dlatego, że w istocie przypominają się czasy, które no, wydawało się dawno, dawno przepadły w zamierzchłej przeszłości. Prokuratura wojskowa w sprawie prokuratora Pasionka, który nie jest jej podwładnym, a który był oddelegowany do śledztwa smoleńskiego, zaczęła postępować według norm znanych z okresu stalinowskiego, a ogólniej rzecz biorąc można powiedzieć z okresu P R L-u. Na czym polega to zachowanie, ta norma, na którą jakoś nie zwraca się uwagi w mediach? Po prostu główną linią oskarżenia w sprawie prokuratora Pasionka, wysuniętą przez prokuraturę wojskową i podtrzymaną z szaleńczym po prostu uporem przez prokuratora Przybyła, tego biedaka, który się jakoś samo okaleczył, brzmi w taki oto sposób, że prokurator Pasionek stał się narzędziem złowrogiej intrygi amerykańskich służb specjalnych, które rozbijają nasz sojusz z Rosją. Dosłownie tak to wygląda. Tak wygląda, jak to wyglądało w czasach właśnie P R L-u, kiedy mieliśmy wpisany do konstytucji sojusz z Rosją od siedemdziesiątego piątego roku, znaczy ze Związkiem Sowieckim, i kiedy głównym wrogiem były jednoznacznie nazywane Stany Zjednoczone. Od roku osiemdziesiątego dziewiątego wydawało się, że teoretycznie coś w, tej, w tych relacjach powinno się zmieniać, a od roku dziewięćdziesiątego dziewiątego, przypomnę, jesteśmy w formalnym, bardzo ważnym dla nas sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi. Tymczasem oskarża się przedstawicieli polskiej prokuratury, wojsk-, polskiej prokuratury, polskiego państwa o kontakty z sojusznikiem, z przedstawicielami służb kraju sojuszniczego w sprawie wyjaśnienia śmierci przywódcy państwa polskiego, generałów Paktu Północnoatlantyckiego i zarazem Wojska Polskiego, śmierci, która no, nastąpiła w niewyjaśnionych, skoro bada je nadal prokuratora, prokuratura, okolicznościach na terenie państwa, z którym nie jesteśmy w sojuszu i które, jak wiemy to z bardzo różnych, powiedziałbym, kontekstów i źródeł, no nie jest znane z przestrzegania zasad praworządności i z przestrzegania, powiedziałbym, pewnych norm bezpieczeństwa także w stosunkach ze swoimi sąsiadami. A zatem postawiono sprawę radykalnie na głowie. To, że nasze media nie podkreślają tego, nasze w Polsce media, absurdalności tej sytuacji, powrotu do, do stanu z okresu P R L-u, wydaje mi się jak najgorzej świadczyć o polskich mediach. To, że prokuratura wojskowa wysunęła w ogóle tego rodzaju zarzut wobec prokuratora Pasionka, że trzyma się kurczowo tej linii, jest przesłanką do natychmiastowego rozwiązania prokuratury wojskowej jako instytucji szkodzącej państwu polskiemu. Jednoznacznie tak to powiem, bo ustawienie w ten sposób w tak ważnym śledztwie dla Polski jak śledztwo w sprawie katastrofy smoleńskiej, całego scenariusza tego śledztwa odwrotnie do rzeczywistości, to znaczy sojusznikiem dla nas jest Rosja Władimira Putina, a wrogiem są Stany Zjednoczone, no to świadczy o naruszeniu elementarnych zasad bezpieczeństwa państwa polskiego i jego interesów przez prokuraturę wojskową Rzeczpospolitej Polskiej. To znaczy, że ta prokuratura nie spełnia dobrze swoich zadań i widać to wyraźnie także w bezczelnym po prostu zachowaniu generała Parulskiego w stosunku do swoich zwierzchników i to zarówno po linii wojskowej, jak i po linii Ministerstwa Sprawiedliwości. No, wydaje mi się, że, że czas najwyższy dojrzał, żeby rozstrzygnąć ten, ten dylemat. Czy prokuratura wojskowa wyraża interesy, jakie chce popierać obecna władza w Polsce, czyli w takim razie niedługo możemy spodziewać się wpisania do konstytucji sojuszu z Rosją i określenia na nowo Stanów Zjednoczonych jako naszego wroga. Wtedy, rozumiem, działania prokuratury wojskowej po prostu nieco wyprzedzają pewien scenariusz, ale są jakoś wpisane w jego logikę. Albo należy uznać, że ta prokuratura działa w sposób radykalnie zły, sprzeczny z interesem państwa polskiego i powinna być natychmiast rozwiązana. W każdym razie wszyscy ludzie odpowiedzialni za nadanie jej takiej linii, jaką reprezentuje generał Parulski, powinni być w trybie natychmiastowym zwolnieni.
Pan profesor jest, jest znawcą spraw rosyjskich. Czy mógłby pan profesor skomentować tą sytuację w Rosji, niewątpliwie nową, z jaką mamy do czynienia, czyli narastającymi protestami społecznymi, i czy może to mieć wpływ na prawdę o, o katastrofie smoleńskiej, na odkrycie tej prawdy?
Od początku tej tragicznej sytuacji, jaka zawiązała się dziesiątego kwietnia w naszych relacjach z Rosją, wielu z nas przywiązywało pewną nadzieję na wyjaśnienie okoliczności tej katastrofy ze zmianami w samej Rosji, zakładając niewątpliwie, chyba w sposób logicznie poprawny, że jak długo rządy Władimira Putina i całej ekipy, która w ogromnej większości wywodzi się ze służb specjalnych dawnego Związku Sowieckiego, są stabilne, tak długo szans na ujawnienie wszystkich lub choćby nawet większości materiałów, zeznań, które mogłyby rzucić najistotniejsze, by tak rzec, światło, pełne światło na wydarzenia związane z katastrofą smoleńską, było niemożliwe, jest niemożliwe. Okazało się, że sukces Putina, sukces polegający na zastraszeniu wszystkich dookoła, czego jednym z przykładem jest Polska, większym przykładem Unia Europejska, jeszcze większym Stany Zjednoczone, wszystkie te wspólnoty polityczne w jakiejś mierze zdecydowały się nie przeszkadzać asertywnej, nazwijmy to tak najdelikatniej, a można by nazwać innym słowem ekspansywnej, brutalnej polityce rosyjskiej realizowanej przez Putina. Ten sukces obraca się przeciwko niemu w takim oto sensie, że nie ma już jak straszyć społeczeństwa rosyjskiego wrogami zewnętrznymi. Nie stawiajcie się, nie sprawdzajcie nas, nie próbujcie poszerzyć przestrzeni własnej wolności, bo wykorzystają to nasi zewnętrzni wrogowie, prawda? Straszliwi Polacy, straszliwa Unia Europejska czy straszliwe Stany Zjednoczone. Widać, że nikt Rosji z zewnątrz nie grozi. Nie, nie ma, nie ma takiej sytuacji na horyzoncie w najmniejszym stopniu. Trudno straszyć dzisiaj Rosjan Gruzją nawet, prawda? Czy, czy Łotwą, czy, czy Estonią. Tego rodzaju sugestie wyglądają groteskowo. A więc w takiej właśnie sytuacji zapewnienia sukcesu ekspansywnej, butnej polityki Putina w relacjach z zewnętrznymi partnerami, społeczeństwo rosyjskie jakby zaczyna rozprostowywać ramiona. Wyrzeka się tej obezwładniającej jego działanie wcześniej sugestii, że Zagrożona jest Rosja, że trzeba, że trzeba zaczekać jeszcze z poszukiwaniem wolności wewnętrznej, ponieważ grozi rozpad Rosji, grozi inwazja z zewnątrz. Nie grozi. A zatem Rosjanie zaczynają, elity rosyjskie, mam tutaj na myśli elity bez żadnego cudzysłowu, po prostu ludzi, którzy reprezentują poszukiwanie wolności w Rosji, ludzi, którzy chcą poczuć się gospodarzami w swoim kraju, a czują, że ta rola została im odebrana przez elitę w cudzysłowie, przez elitę wywodzącą się właśnie z dawnego K G B, która de facto rządzi w sposób otwarty Rosją od jedenastu lat, od stycznia roku dwutysięcznego. To dążenie, które ujawniło się z taką siłą w końcu dwa tysiące jedenastego roku i ten ferment, który trwa nadal, czyni sytuację w Rosji niestabilną. Oczywiście ci ludzie, którzy wyszli na place, nie tylko w Moskwie, ale w setkach miast rosyjskich, na to trzeba zwrócić uwagę, że ten ruch ma bardzo szeroki zakres, nie, nie są w tej chwili bezpośrednim, realnym, natychmiastowym zagrożeniem dla władzy Putina. Ale samo wyjście przedstawicieli społeczeństwa na ulicę czyni sytuację w Rosji mniej przewidywalną. Ferment został jakby zasiany. Siły polityczne wśród owych elit, w cudzysłowie, w Rosji zaczynają się dzielić, prawda? Putin przestał być nietykalny. I to czyni tę sytuację na tyle dynamiczną, że możemy mieć nadzieję, powiem tak, mieć nadzieję na zmiany, w których jednym z elementów będzie przypomnienie sprawy Smoleńska, a szerzej przypomnienie całego szeregu bezdyskusyjnych, bo w sprawie Smoleńska nie mamy pewności, ale w innych sprawach możemy mówić o bezdyskusyjnych zbrodniach systemu, na czele którego stoi Władimir Putin. Zbrodniach na ludności samej Federacji Rosyjskiej. I w takim kontekście no, można, można także mieć nadzieję na, na no, ewentualne wyjaśnianie niektórych przynajmniej aspektów sprawy smoleńskiej. Czy nastąpi to szybko, tego oczywiście przewidzieć się nie da, ale sytuacja pod tym względem jest bez porównania bardziej otwarta niż była jeszcze pół roku temu.